W sobotnie popołudnie piłkarze Wisły Puławy na własnym stadionie podejmowali drużynę Hutnika Kraków. Stawka meczu była bardzo duża, bowiem po ostatnich nie najlepszych występach przewaga Puławian nad drużynami znajdującymi się w strefie spadkowej niebezpiecznie stopniała. Od samego początku spotkanie było dość nerwowe, mogliśmy zaobserwować sporo prób ataku, jednak najczęściej były one niedokładne. Pierwszą bardzo groźną sytuację Wiślacy stworzyli sobie w osiemnastej minucie, kiedy po dośrodkowaniu z rzutu rożnego strzał Bartosiaka trafił w słupek. Kilkanaście minut później Hutnik mógł cieszyć się z prowadzenia po analogicznej sytuacji. Dośrodkowanie z rzutu rożnego wykorzystał Świątek. W samej końcówce pierwszej połowy sytuacja w meczu kompletnie się odwróciła. Najpierw strzałem z przewrotki do remisu doprowadził Adrian Paluchowski, a kilka minut później sędzia podyktował rzut karny dla Wisły. Jedenastkę pewnie wykonał Bartosiak, a tym samym to gospodarze prowadzili po zakończeniu pierwszej części meczu. W drugiej połowie emocji wciąż nie brakowało, jednak ostatecznie to Wiślacy bardzo pewnie pokonali drużynę Hutnika. Kolejne dwa gole dla Dumy Powiśla zdobył Carlos Daniel, który trafił do krakowskiej bramki w siedemdziesiątej trzeciej oraz osiemdziesiątej piątej minucie po świetnych kontratakach. Dzięki efektownemu zwycięstwu cztery do jednego Wiślacy na dwie kolejki przed zakończeniem sezonu zapewnili sobie pozostanie w eWinner drugiej lidze. Wisła Puławy Hutnik Kraków cztery do jednego, do przerwy dwa do jednego. Wisła zagrała w składzie Gradecki, Heba, Flak, Bracik, Wiech, Wawszczyk, Kona, Carlos Daniel, Bartosiak, Drozdowicz, Banach, Kondracki, Puton, Ryszka i Paluchowski.